Jakim typem wiedźmy jesteś tym razem, wodnik i ryby? Kiedy rodzimy się pod danym znakiem, los splata naszą nić z energią gwiazd. Ale nie każdy baran, byk czy rak jest taki sam. Każdy dekanat to inne oblicze magii. Dziś zabiorę cię w podróż po wiedźmowych archetypach ukrytych w niebie. Odkryj swoje mroczne i jasne strony. Wodnik, jerny dekanat, 20.01, 29.01, Wiedźma błyskawicy. Charakter, nieprzewidywalna, niezależna, buntownicza. Magia, nagłe zmiany, rewolucyjne rytuały, elektryzująca energia. Drugi dekanat, 31.08.02, Wiedźma wizjonerska. Charakter, marzycielka, kosmiczna dusza, interesuje cię to, co poza światem. Magia, astrologia planety, magia kosmosu. Trzeci dekanat, 0902, 1802, Wiedźma wolności. Charakter, niezależna, nie lubi ograniczeń, zawsze idzie własną drogą. Magia, odcięcia, rytuały wolności, rozrywanie więzów. Ryby, Pieru, dekanat, 1902, 2902, Wiedźma snów. Charakter, marzycielska, delikatna, intuicyjna. Często bujasz w obłokach. Magia, sny, wizje, praca z podświadomością. Drugi dekanat, 0103, 1003. Wiedźma empatii. Charakter, współczująca, wrażliwa. Łatwo odczuwasz emocje innych. Magia, uzdrawianie emocji, rytuały serca i relacji. Trzeci dekanat, 11 3, 20 3. Wiedźma mistyczna. Charakter, duchowa, głęboka, mistyczna, czasem trochę zagubiona. Magia, kontakt z duchami, oceanem, boskością. Krąg został dziś zamknięty, słowa wypowiedziane, magia się dopełniła. Niech twoje znaki i dekanaty odsłaniają ci drogę, a twoje czary wzrastają z każdym dniem. Spotkajmy się znów przy kolejnym ognisku słów. I tym akcentem zakańczamy serię Jakim typem wiedźmy jesteś. Życzę wam samych cudowności i pięknej niedzieli.